Co w życiu jest bezcenne? Bez wątpienia zdrowie. A żeby je mieć, między innymi trzeba spać spokojnie. Śpisz spokojnie? Czy nocami analizujesz swoją sytuację finansową? Martwisz się o niezapłacone rachunki? Jeżeli tak jest, e, uwierz mi na słowo, nie warto. Natomiast co warto zrobić, to jest porozmawiać. Porozmawiać z kimś, kto e, się na tym zna. Jest mnóstwo możliwości poradzenia sobie z zaległościami w płaceniu rachunków. Zwłaszcza w Wielkiej Brytanii mm, jest to proces, w którym dłużnik otrzymuje zwolnienie z długu. Nie musi już płacić jego całości albo y, części. Zależy to od naszej indywidualnej sytuacji. Zapraszam serdecznie do mnie. Gwarantuję, że ta rozmowa będzie niezobowiązująca, że będzie poufna. Postaram się wspólnie z Tobą znaleźć y, jakieś wyjście z tej y, sytuacji po to, abyś w końcu mógł spać spokojnie. Daria Jamioł, Legal Base.